Martyna Ulatowska-Pieruk, witam Państwa w kolejnym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. A dziś w programie m.in. otwarcie Ośrodka Zamiejscowego Sądu Okręgowego w Gliwicach, Superniania szkoli rodziców i uczniów oraz Walentynki w mieście.
Od początku tygodnia w Rybniku funkcjonuje Ośrodek Zamiejscowy Sądu Okręgowego w Gliwicach. W zeszły piątek odbyło się jego uroczyste otwarcie. Nowy budynek sądu budzi podziw. Nowoczesny, monumentalny, komfortowy, co cieszy zwłaszcza pracowników tejże instytucji.
Nowy budynek spełnia wszelkie potrzeby i zaspokaja wszelkie aspiracje sędziów i pracowników, którzy w tym budynku będą pracować.
Obiekt wyposażony jest w system informatyczny, gdyż w przyszłości zmienią się zasady przechowywania dokumentów i akt spraw, ale to nie jedyne udogodnienie.
Przy samym wejściu kiosk info, który będzie zezwalał możliwość płacenia bezpośrednio kartą chipową opłaty sądowe. Pełna informacja wokandy, to znaczy to, co się rozgrywa aktualnie dana sprawa w danej sali, jest to wyświetlone.
To ułatwi pracę 34 sędziom i 132 pracownikom sądu, bowiem tyle na chwilę obecną pracuje tutaj osób, ale wygodniej będzie także i petentom.
No, petenci sądzę, że tutaj będą mieć bardzo dobre warunki. Nie będzie to tak jak powiedzmy ciasnota w tych poprzednich ośrodku zamiejscowym, kiedy musieli do każdego obiektu oddzielnie podchodzić, czy do cywilnego, czy do karnego, czy do nowej księgi wieczystej, ale tutaj w zasadzie sprawy karne, cywilne, nowej księgi wieczystej w jednym gmachu.
Prócz wymienionych wydziałów przeniesiono tutaj również Wydział Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, a za miesiąc trafi także Wydział Gospodarczy. Ośrodek Zamiejscowy Sądu Okręgowego w Gliwicach z siedzibą w Rybniku ma być sądem drugiej instancji dla spraw rozpatrywanych w sądach rejonowych w Rybniku, Żorach, Jastrzębiu-Zdroju, Wodzisławiu i Raciborzu. Uroczystego otwarcia instytucji dokonał minister sprawiedliwości Krzysztof Kwiatkowski.
I po wizytacji tej inwestycji mogę powiedzieć, że mamy do czynienia z budynkiem wyjątkowo praktycznym, funkcjonalnym, takim, który jest przyjazny inwestorowi, a na tym nam przede wszystkim zależy, żeby sąd to było miejsce, które przynajmniej w zakresie wygody obsługi danej sprawy wiązało się z takimi dobrymi wspomnieniami interesanta, szczególnie że sam pobyt w sądzie często jest synonimem większych lub mniejszych problemów.
Budowa Ośrodka Zamiejscowego Sądu Okręgowego w Gliwicach rozpoczęła się w 2007 roku. Działkę przy ulicy Piłsudskiego pod budowę przekazało miasto. Prezydent Adam Fudali podkreśla znaczenie tej inwestycji.
Ja się bardzo cieszę, bo on będzie tworzył, podnosi prestiż naszego miasta, to jest ośrodek miastotwórczy. Tutaj na pewno będzie elita intelektualna naszego miasta pracować.
Dodajmy, że Ośrodek Zamiejscowy Sądu powstał w miejsce szkoły muzycznej, która została przeniesiona na ulicę Powstańców Śląskich. Tak więc teren przy ulicy Piłsudskiego zachował historyczny charakter. Inwestycja kosztowała 42 miliony złotych.
Od zeszłego tygodnia telewizyjna superniania, czyli Dorota Zawadzka, spotyka się z rodzicami i uczniami rybnickich szkół w ramach projektu Szkoła Dobrych Pomysłów. We wtorek gościła w szkołach podstawowych nr 34 oraz nr 2. Opiekunowie z ciekawością wzięli udział w tzw. Akademii Rodziców, która jest jednym z elementów projektu. Jak mówiły mamy, spodziewały się, że superniania pomoże im rozwiązać problemy wychowawcze.
Przyszłam posłuchać, co ciekawego, czy jest, a nuż mi się to przyda do mojej pracy zawodowej i również do tego, jak wychowywać swoje własne dzieci.
Informacji na temat wychowania dziecka, w jaki sposób wychować, zazdrością, jak walczyć dzieci. O to.
Ten problem się pojawia u pań dzieci.
Oczywiście tak, bo teraz pojawił nam się syn Marcin i jest zazdrość, jest różnica wieku 10 lat, więc jest spora różnica i dlatego się przyszłam.
Nie tylko jak walczyć z zazdrością dzieci, ale też na wiele innych pytań odpowiedziała Dorota Zawadzka. Jej bezpośredniość i otwartość powodowała, że opiekunowie nie wahali się już po chwili zadawać trapiących ich pytań. Jak sobie poradzić z dzieckiem agresywnym, jak je motywować do nauki, jak wytłumaczyć, że mama musi iść do pracy. To tylko niektóre z kwestii.
Jestem mile zaskoczona, dlatego że ten dystans się chyba dosyć szybko skrócił i zaczęliśmy rozmawiać, a nie ja wygłaszałam monolog. A to jest dla mnie bardzo ważne, że rodzice się odważyli zapytać, ale to trochę tak jest, że mają takie wrażenie, że mnie znają, bo gościłam u nich w domach.
Ze spotkania zadowoleni wyszli i rodzice, jak i Dorota Zawadzka, która, jak zapewniała, sama zdobyła wiele ciekawych doświadczeń. Ale superniania nie ograniczy się tylko do edukowania rodziców. Spotkała się także z uczniami dwóch rybnickich szkół, Gimnazjum nr 1 oraz Zespołu Szkół Budowlanych, bowiem superniania chce poznać środowisko szkolne oraz z jakimi problemami boryka się młodzież, a ta ma ich sporo.
Szkoła gimnazjalna rządzi się swoimi specyficznymi prawami, bo w szkole gimnazjalnej naprawdę teoretycznie mamy ten problem dojrzewania młodzieży i tego jej burzy hormonalnej i tych wszystkich rzeczy, które są dla tej młodzieży bardzo trudne.
Szkołę Dobrych Pomysłów, w ramach której odbywają się spotkania z supernianią, chwalą sobie bardzo pedagodzy rybnickich placówek, które objęte są projektem. Uważają, że jest on strzałem w dziesiątkę.
Są to dodatkowe zajęcia dla dzieci, nadobowiązkowe, są to kółka zainteresowań właśnie poszerzające zainteresowania, wspierające dzieci, te, które mają jakiekolwiek problemy w nauce. Są to również wycieczki, wizyty studyjne, prelekcje.
Dorota Zawadzka do Rybnika przyjeżdżać będzie co tydzień, tak więc każdy z rodziców będzie miał okazję posłuchać jej dobrych rad. 8 lutego miała miejsce niemała gratka dla melomanów. W Rybnickim Muzeum odbył się koncert karnawałowy. W programie zaprezentowano popularne arie i duety z operetek i musicali, m.in. Dziewczęta z Barcelony, czyli aria z operetki Kliwia Dostala, duet z musicalu Upiór w operze pod tytułem O tyle proszę cię, Czardasz Sylwii z operetki Księżniczka Czardasza, czy Gdybym był bogaczem z musicalu Skrzypek na dachu. A więc były to utwory znane i lubiane przez publiczność.
Przed gośćmi zebranymi w murach muzeum zaprezentowali się sopranistka Natalia Mańka, śpiewak Łukasz Geryń, uczeń Szkoły Muzycznej w Gliwicach, a solistom na fortepianie akompaniowała Mirella Malorny. Zakochani w walentynki mieli co robić, a to dzięki wielu imprezom, które odbyły się w placówkach kulturalnych w mieście. W Centrum Rekreacji i Rehabilitacji Bushido pary świętowały tanecznie w rytm gorących kubańskich rytmów. Bushido zorganizowało bowiem z okazji walentynek imprezę pod nazwą Latino dla zakochanych. Jak się okazało, cieszyły się one dużą popularnością i chętnych nie zabrakło. Zapewne dlatego, że nic tak nie zbliża jak taniec, zwłaszcza gorące bolero. Instruktor tańca po rozgrzewce pokazał kroki tego tańca, które podobne jest do zmysłowej rumby. Nie bez powodu bolero, mający latynoskie korzenie, zwany jest tańcem miłości. Spokojny i delikatny ruch z typowym balansem ciała przypadł do gustu zakochanym. A ci, którzy są bardziej zwolennikami tańca pod gwiazdami na świeżym powietrzu, mogli wybrać walentynkową ślizgawkę. Na lodowisku przy Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych Jacek Taszer z grupy Volley Ice Story ponownie tej zimy udzielał porad i wskazówek, jak poruszać się na łyżwach. Przy romantycznej muzyce, zakochanym oraz innym łyżwiarzom wszystko szło tego magicznego wieczora jak po lodzie. I to w dosłownym tego słowa znaczeniu.
Zbliżają się Dni Zdrowia. 17 i 18 lutego oraz w dniach od 21 do 23 lutego Centrum Onkologii w Gliwicach wraz z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Rybniku zorganizują akcję bezpłatnych badań mammograficznych. Darmowe badania będą przeprowadzane w nowoczesnym mammobusie przy krytej pływalni w Boguszowicach w godzinach od 9 do 16. Mogą z nich skorzystać kobiety w wieku od 50 do 69 lat, które w ciągu ostatnich 2 lat nie miały wykonywanych badań mammograficznych. Panowie również mogą zadbać o swoje zdrowie. W lutym na terenie województwa śląskiego w ramach akcji Zdrowie Mężczyzny odbywać się będą telefoniczne konsultacje specjalistów urologów. Pacjenci po raz kolejny będą mieć okazję skonsultować telefonicznie swoje problemy ze strony układu moczowo-płciowego ze specjalistą. Szczegóły i terminy obu ofert można znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta www.rybnik.eu. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy w tym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Zapraszamy za tydzień.